Siema, z tej strony Polski Gracz, widzimy się w kolejnym odcinku z Warhammera trójki Total War'a.
Always
Tak, dobra, <laughs> to zabrzmi śmiesznie, ale poczekajcie chwilę.
be
No, jesteśmy już ponownie. Kończymy sobie od razu turę. Jak żeby inaczej, kurde, już fajny dochód osiągamy. Już mamy dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt złota, tak? Dobrze spojrzałem? E, <laughs> na pewno dwa, dwa, cztery, pięć. <laughs> Chyba, chyba tak wyszło, ale chyba dwa tysiące mamy, więc to jest, to już, to już jest dobry dochód, który umożliwia nam jakieś inwestycje. Może nie w drugą armię, ale powiedzmy, że takie inwestycje tutaj, mm, <laughs> powiedzmy gospodarcze, no, czy my mamy gospodarkę? No kult, kultowe, powiedzmy, w kulty. No. O, idealnie się składa. Tak, dwa, pięć, trzy, siedem. Jest elegancko. I idealnie się składa, bo w ogóle gotówkę dostajemy. A Żak Rzeźnik chyba uderza na nich. Na wampiry.
Tzeentch wills it.
Kurwa. My jesteśmy w Eshen.
Deceiver.
To nie jest normalne. <laughs> To, to nie jest normalne, bo my jesteśmy ukryci.
Bringing Bedlam.
Ukryci, rozumiecie to, kurwa, oni nas widzą. To jest właśnie paradoks. O Jezu, tu Vlad von Carstein idzie. To jest właśnie paradoks <laughs> Warhammer, e, Warhammera trójki, że no tutaj bot niestety bardzo nieuczciwie postępuje z graczem.
Faster. Schemes to sow.
Ej, Karak Kadrim możemy szybko, szybko zaatakować i kult tam wznieść.
Chaos incarnate.
Ej, zajebiście, <laughs> zajebiście. Mamy trochę pieniędzy, mamy fajnie, bo mamy dużo zapasów kultu, mamy dużo grymuarów nawet. Kurde, teraz to no nie mamy prawa narzekać w sumie, no. Teraz tu spaczenie nie jest takie ważne, więc pójdźmy może w grymuary, bo one nam się teraz mocno, mocno przydadzą. Hmm, szczerze wam powiem. Bo teraz nasze główne takie inwestycje to właśnie związane z grymuarami będą, mi się wydaje. Tutaj wojsko bardziej bym chciał <clears throat> rozwijać. Przy okazji wykrywalność trochę spadnie. To jest w Stirlandzie, Stirland chciałbym, żeby był taki nastawiony typowo wojskowo, typowo militarnie, żeby to typowo militarna prowincja była.
Do not mistake me for a fool.
Dobra. Pergamin, bla bla bla.
Wejdźmy w dyplomację. Płodni. Płodni upadają w ogóle. To jest, to jest ciekawe w sumie. No właśnie, my Karak Kadrim chcemy. Czy my chcemy Imperium trochę podcisnąć? Kurde, <laughs> kurde. Bo tak, bo Karak Kadrim teraz łatwo możemy przejąć, ale, ale to ma...
Whisperer of unwelcome.
A z drugiej strony możemy szyb mosiężną twierdzę, co nie? Zaatakować. Myślę, że mosiężną twierdzę możemy...
The deceiving.
No tak, ale my i tak musimy płodnych zniszczyć. Kurde. To, to już nie będzie tak dochodowa osada pod wodzą tam jakiegoś imperialnego elektora, czy też samego imperatora. No to tak Karak Kadrim uderzamy. Ja myślę, że płodni zostaną unicestwieni przez tam imperialne jakieś frakcje, bo oni walczą teraz z, z imperatorem, więc nie ma w ogóle tu jakiejkolwiek <laughs> mowy o tym, żeby oni jakoś tam byli w stanie mu się przeciwstawić i go pokonać. Ta szczelina. A, te, z tej szczeliny chciałem skorzystać, no tak. Znaczy, czy chciałem? W sumie nie musimy z niej jakoś korzystać. Ona chyba nas gdzieś tam może wywieźć daleko, co nie? Ale jakoś tam jej nie potrzebujemy specjalnie. O, mamy w Drakenhof kult Szachraja, super, bo tutaj mamy tak, otwórz szczelinę w Sy- Sylwanii. I teraz tak, teraz, teraz tak, w Svartwachen mamy to, to to nam się nie przyda już tutaj, bo, bo to nam nigdzie ekspansji nie pójdzie, ale tutaj się może przydać, tutaj się może przydać, a przede wszystkim to nam się tutaj przyda gotówka, bo zamek Drakenhof wiadomo, że generuje naprawdę ładne, yy, ładną gotóweczkę. I nora wysłanników, super, odmieniec idzie po Karak Kadrim.
Pandemonium is my name.
Myślę, że tylko chyba Karak Kadrim ogólnie złupimy. Tam dalej w góry nie będziemy szli, po prostu zbudujemy budynek, który będzie jakoś tam pomagał rozprzestrzeniać te nasze
And no one.
<clears throat> kulty. Fajne jest to, bo zamek Drakenhof może i tutaj się na zamek Tempelhof roznieść i na Schufbar dalej, więc to jest, to jest bardzo dla nas korzystne. A potem chyba pójdziemy w Reikland. Na Reikland dalej, żeby tam jakoś na nich uderzać, co nie? Mi się wydaje.
Tak mi się wydaje, że jakoś w ten sposób do tego wszystkiego podejdziemy po prostu. Otwórz wrota, a to wiem co to jest, że bramy otwarte są, to chyba to nie... Tutaj może być przydatny bełt zmiany. Ja pierdź, <laughs> ja pierniczę, mocny to jest ciul, a to? Dobra, wejdźmy w bełt zmian.
The joy we shall have with that.
Weźmy go sobie. Karak Kadrin. Z kim, przyjacielu, walczysz?
To war!
Kto mi więcej da?
Yeah. Ready. Onward.
Raczej, o, raczej, raczej Schufbar mi więcej da, bo jest większy.
Arad? You dare approach a lord of the... Aye.
Super. No i działamy, działamy, działamy.
Always scheming.
Pyk. Karak Kadrin, pyrrusowe zwycięstwo, ale jednak zwycięstwo, co najważniejsze.
Fiercely, but not very.
I teraz symbiozujemy się. Elegancko, dużo grymuarów, super. Mm. Dobra, teraz tak, teraz idziemy w to i w to, super. I teraz, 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 towarzyszu, pójdziesz, pójdziesz dalej tutaj, żeby też na pewno mieć pewność, że z tymi płodnymi skończymy.
Who shall I be Of unwelcome truth.
Utrzymanie w zniszczonym wrogim regionie, to się przyda. To się za to nie przyda, bo my nawet, kurna, sojuszników nie mamy. To jest, to jest śmieszne dopiero.
Mortal foibles, immortal strength.
Mam mieć sojuszników, a nie mam sojuszników. W sensie ja mogę mieć tutaj orków po prostu, prawda? Bo... Dobra, zróbmy to. W sumie faktycznie możemy spróbować docelowo raczej z nimi pójść w, w partnerstwo, prawda?
I am change.
W przyjacielskie, partnerskie układy. Dobra. I tutaj...
Oj.
Talker.
Mm, Schówbar. Schówbar nas wiadomo, że nienawidzi. Czemu by miało być inaczej? Dobra. K A, to tak, to zrobiliśmy sami. Super, super, kurna, super. Powiem wam, że super. Wszystko się układa. Tutaj nie widzę potrzeby wydawania grymuarów na ten moment.
Fickle and fine, this win is mine.
Przeprowadzono intrygę, zinfiltruj dowolną w Norsce Kislewie z pomocą kultu Szachraja. Aha. Witewo sam powstał. Sam powstał.
Chosen Crusader.
Super, <laughs> kurde. Super, samo się rozprze- same się rozprzestrzeniają i od razu wiemy, co tutaj się dzieje w Norsce.
Champion of Kislev. I must eat.
Widzę, że tu Azazel yy, działa bardzo sprytnie. Tak samo Trot nieczysty.
Twist, bend, mangle, experiment.
Tutaj widzę, że krasnoludy chaosu też mocno działają. Malakaj Makaizen też mocno działa. No ogólnie, ogólnie ciekawie to wygląda, prawda?
Guardian of the land.
Dobra, myślę, że tutaj możemy iść dalej w rozprzestrzenianie się tym. Nasze. Żeby to dalej się tam na Kislev rozprzestrzeniało i tak dalej, co nie? No. To tak, odmieńcu, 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 wspaniały, idziesz tutaj.
As fate demands.
Kurde, ten dochód.
Deceiver.
Stać nas na drugą armię, <laughs> stać nas na drugą armię, albo nawet na zastąpienie po prostu tych jednostek lepszymi.
Join me for some schadenfreude.
Ale szkoda tego doświadczenia byłoby mi, szczerze. Kurde, ci wojownicy chaosu, oni to tak kuszą, tak kuszą mnie po prostu.
Bringing
Jezu, niewiarygodne, ale się przyjemnie gra teraz tym odmieńcem. Jak grałem samemu, to aż tak pięknie nie było, szczerze wam powiem. Teraz tutaj, no to... To bajka. Ej, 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 co tu się dzieje? A co tu się dzieje? Kto tu podbija nieładnie? A, intrygi, intrygi. Norska, Norska, Norska. Tutaj mamy Norskę. Dalej to jest infiltruj trzy osady Kislewa, czyli Erengard, Kislev i Prag. Erengard to jest ten port.
Kislev to to tu, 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 o i Prag. To dobra. Za to dostaniemy kultystę i carycę Katarzynę mamy, Kostaltyna nie mamy i matkę Ostankię też nie mamy, ale oni nie są jacyś świetni. Splądruj piekielną otchłań lub wznieś tam łupieżczy budynek. Uuu, Gotrisia będę miał. Wygrzebna... W... Uuu, no to trzeba tam się rozprzestrzenić na pewno. To możemy zdobyć po prostu w sumie poprzez rozprzestrzenianie się samoistne tych naszych tam rzeczy. I zwiększ spaczenie, no to, to tam nie będziemy raczej w to szli zbytnio. Ej, ale to jest fajny bonus ma. I tutaj Norskan będziemy mieli. Chyba ogólnie spróbujemy to wszystko zrobić. To będzie, to będzie bardzo długa seria w takim <laughs> bądź razie po prostu z odmieńcami.
Pandemonium is my
Spróbujemy to wszystko zrobić, żeby w tej wielkiej intrydze mieć wszystko maksymalnie po prostu zrobione. Tak jak powiedziałem, to oznacza tyle, że no, chyba trochę długo pogramy tym odmieńcem, ale powiem wam, że szczerze te intrygi mi się spodobały.
Who shall I always
Spodobało mi się to takie wybieranie, co chcesz robić, kiedy, jak i tak dalej, więc, więc kurde, dobrze się przy tym bawię, więc to jest, to jest najważniejsze po prostu, prawda? Dobra, czas, stoper, tak, stoper działa, kurczę, stoper działa, dobra, dobra, okej. Teraz mało bitew toczymy, a to się wszystko, to się wszystko wyrówna spokojnie. Myślę, że wy jesteście spokojni. Myślę, że wy jesteście spokojni odmieńcy po prostu, prawda? No. Odmieniec, odmieniec, odmieniec. Złożono intrygę szerzenia zarazy, czy wdrożono. Kara Kadrimu padło.
Chaos incarnate.
Puszcza gryfów. Ja, Jezuniu. Kolego, kolego, to mi się podoba, kolego. To mi się, kolego, podoba bardzo, wiesz? Wróżak nas uwielbia, Wróżak nas uwielbia, super.
Skaven Warlord!
Rachowacze kości będą może chcieli pokój podpisać. Jest tutaj klan Molder.
Master Lord of Hellpit!
A ja nie muszę z nimi podpisać paktu nieagresji.
Sartossa's most infamous!
Z piratami z Sartosy mogę, mogę, żeby przyjąć gotówkę, ale nie oferują mi zbyt wiele, więc w sumie to nie ma sensu.
Do you wish to join us on this voyage?
Klan Ferric to gdzieś tam, gdzieś tam sobie jest.
You, you things need
Też mi oferują gotówki, więc nie widzę potrzeby szczerze z nimi dogadywać się. Jakby oferował, znaczy no nie oferują odpowiedniej ilości gotówki, tak to poprawię po prostu.
To jest totalny game changer. Tak w ogóle to, tak ogólnie to byśmy mogli po prostu się gdzieś tu ustawić i armią odmieńca już nie ruszać, bo oni nas nie wykryją i po prostu dbać o to, <laughs> żeby te kulty się rozprzestrzeniały poprzez te czteroprocentowe budynki, które można rozwinąć na tam chyba dwanaście procent. Same kulty by się rozprzestrzeniały, my byśmy tylko dbali o to, żeby nas nie wykrywali. <laughs> I tyle tak naprawdę, tutaj w ogóle armia już nie musi nic działać odmieńca, więc kurczę, trochę beka, co? Trochę, trochę beka. Wampiry mają tą awersję mocną. Tak, wampiry mają bardzo mocną awersję względem nas. Mm, tu bym bardzo chciał się rozprzestrzenić, żeby móc poprawić z nimi tam trochę relacje.
I see wisdom eludes you.
Tak, dobra, nie, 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 nie. Tutaj idziemy w to, bo docelowo to trzeba le- lepiej iść z mocną armią. Docelowo to nas mocne wojsko interesuje.
Whisperer of unwelcome truths.
Fajne to ma z kolei Slaanesh, na przykład Azazel, że tam bardzo łatwo uzyskiwać ten wpływ, dzięki czemu łatwo zdobywać wasali, oni są lojalni. Niestety odmieniec tego nie ma. My mamy tylko intrygi, możemy poprawić relacje, ale koniec końców wasalizowanie tych frakcji może wcale nie być takie proste. To jest niestety problem u odmieńca, no ale te powiedzmy sojusze z orkami to też nie jest chyba nic złego. W końcu możemy my symbio-, w symbiozę wchodzić z ich osadami i poprzez, poprzez taki rozwój wypadków się samemu rozwijać. Dobra, no to Reikland.
You are not ready. Say what you must, but know you play a dangerous game.
Wojna. Jo, Heinrich Kemmler, ile ty tam, ile tam w złotach w tych skarbcach masz? Tak, bo my mamy tutaj szczeliny Szachraja. Ha, i poprzez te szczeliny będziemy mogli się przemieszczać. Dobra, okej. Tutaj. Hmm, okej. To jest, to jest naprawdę ciekawe.
Pandemonium is my name.
Pewne zwycięstwo.
For the steel.
Tutaj nie było jakichś budynków, więc dobra, idziemy w pasożytnicze. Kolejny cel to Talabelheim,
Who shall I be today?
czyli już duża osada. I Krukheim mamy. Krukheim, Krukheim mamy. Mm.
I am everyone
Odmieńcu. Problem jest taki, że my mamy tylko carycę, co nie?
and no one.
To jest, to jest bardzo słabe. To jest bardzo słabe, bo my tych jednostek <laughs> sojuszniczych nie mamy.
Curious trinkets for my ends.
Jest trochę lipa pod tym względem. Mm, założono kult Szachraja, ale poczekaj, bo my zdobyliśmy coś tu, coś tu, coś tu, ten.
Altering states.
Uwodzenie. Dobra, mniejsza.
What do you want?
Wyjce, wyjce, potem płomieńce będą, tak? Ale my to mamy, dobra, my to mamy, więc... Więc spoko, my tylko tu musimy pójść, dobra. trzy tysiące golda.
I refuse.
Weź w to pójdź, bo warto tam rozprzestrzeniać nas, nasze kulty trochę.
The deceiving horror.
<laughs> Wyobraźcie sobie multika na odmieńca. <laughs> Orety, orety. Gracz, który sterowałby odmieńcem, mógłby być bardzo irytujący dla tych tu wszystkich. Ale wyobraźcie sobie tak. Jeden gracz na Sylwanii, drugi na Reiklandzie. Oni walczą między sobą i gdzieś tam w tle jest trzeci gracz na odmieńcu, który manipuluje nimi, raz przekazuje tu osadę, raz tu i się trochę tak bawi w takie śmieszne intrygi, co? To byłoby coś pięknego.
Bringing
Multi, którego <laughs> wszyscy potrzebujemy. Tak.
A change.
Gdzie tu granica jest? Ja tu, ja tu nie widzę granicy, okej. Tak, co my tu mieliśmy? Tu mieliśmy inwestować, tu mieliśmy inwestować, tu to tak, bestia wiru mutalicha.
I don't serve you.
Nie wiem, co to jest tak w zasadzie. Pan Przemian. Dobra, tak, to inwestujmy. Klan Ferik teraz y, trochę więcej mi oferuje. Dobra, powiedzmy, że przystanę na to.
Ready to swordfish and ready to cast off.
Piraci Sartosy trochę więcej też oferują.
Now we're talking!
Dobra, też na to przystanę. I klan Molder. Akurat u was na to nie przystanę. Mm, Rachowacze kości będą chcieli podpisać niedługo pokój. To, to super.
I see wisdom eludes
Tylko na to czekam.
No. This is impudence.
Oj.
In virtula mentum.
Hmm. Co by tu rozwinąć?
I will not obey.
No, że może zachowamy gotówkę. Nie musimy jej wydawać jak popieprzeni.
Trust in Me.
Dobra.
Always scheming.
I pyk ta label climb.
My cantrips and capers will have them cursing. More souls to shred.
Dobra. U, źródło zmian. Dobra. Tu jest mocny dochód. Hmm. Co by tu... Co by tu robić? Może znowu, znowu tu pójdziemy trochę o to na przykład i to. Zajmiemy wojowników z halabardami i tych, pa, tych czarowników, co nie? Do rekrutacji. <clears throat>
I am change.
Dobra. Przyda się w ogóle imperatora <laughs> pokonać w boju, ale imperator nie jest też tak mocny sam w sobie, co nie?
Who shall I be today?
Na to też trzeba zwrócić, na to też trzeba zwrócić uwagę, że on sam w sobie bez wierzchowca nie jest potę-, potężny zbytnio. Co to jest? Theodor Bruckner, a dobra. No imperator, no pancerz jest, siła broni w miarę jest, no ale... No i najśmieszniejszy, Boris Stormbringer. Legendarny lord, wszystko ok, tylko, <laughs> tylko gracze nie, nie mogą nim grać. Dalej, dalej tego nie zmienili od Warhammera.
Fickle and fine, this win is mine.
Kurna <laughs> jedynki, co nie?
Od początku gracze czekają, aż będzie to grywalny, grywalna frakcja Middenland. I wciąż nie jest. Aha. Ciekawe.
I am everyone and no one. Such ignorance pains me.
Dobra, to jest dobry moment, żeby zakończyć ten odcinek. Za który wam bardzo dziękuję. Z tej strony był Polski Gracz. Trzymajcie się. Cześć.